W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękujemy Ci za dzień, który przynosi dzieciom i ich rodzinom tyle radości. Dziękujemy, że pozwalasz nam radośnie świętować dzień, w którym wspominamy wyjątkowego świętego, świętego Mikołaja. Składamy Ci dzięki za wszystkie Mikołajki w naszym życiu, które nam samym przyniosły tyle uśmiechu. Dobry Boże, prosimy, w dniu świętego Mikołaja błogosław wszystkie dzieci z naszych rodzin. Błogosław nasze dzieci, wnuki, chrześniaków i wszystkich najmłodszych, których znamy. Obdarz je jak największym szczęściem i dobrym zdrowiem. Codziennie zbliżaj je do siebie i pozwalaj wzrastać w wierze z czystym sercem. Panie, błogosław wszystkich najmłodszych, którym dzieje się krzywda. Ulituj się nad chorymi i cierpiącymi, nad dziećmi żyjącymi w krajach niszczonych przez wojnę. Przez wzgląd na miłosierne serce Pana Jezusa wejrzyj na ból wszystkich niekochanych i odrzuconych najmłodszych, którzy od początku swojego życia poznali, czym jest ból. Ojcze, prosimy, odmieniaj nasze serca i napełniaj je prawdziwą pobożnością. Naucz nas żyć w służbie potrzebującym i pozwól, byśmy nigdy nie przegapili okazji do czynienia dobra. Już dziś przepraszamy Cię za wszystkie te chwile, gdy zabrakło nam miłosierdzia, gdy nie pamiętaliśmy o konieczności jałmużny i niesienia pomocy. W dniu Świętego Mikołaja szczerze postanawiamy się zmienić. Prowadź nas, Panie, i czuwaj przy nas wszystkich. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!